Cześć Wam, z tej strony Freya i witam Was w trzecim odcinku serii Nadnaturalny świat. Dzisiaj sobie zaraz Wam powiem, jaki mamy plan na dzisiaj, ale pierwsze co? Przegrałam z nim chyba 2 dni simowe. Jak widzicie, mamy tu cwajczoną kuchenkę i blat, ponieważ Frank próbował zrobić sobie jajecznicę, wywołał pożar, no i tak to się wszystko skończyło. W tamtym momencie, kiedy to się stało, nie mieliśmy funduszy, żeby wymienić to. Dlatego no, zostawiłam to w ten sposób. Mamy 1000, więc no, pasowałoby to powymieniać. Niestety serce boli. Co jeszcze? No, wyrosły nam tu roślinki, zepsuły nam się neony, ale nie wiem, czy jest sens. To jest w ogóle śmieszna interakcja. No, zamieniać ich na pewno nie będziemy, bo ja na to kasy nie będę wydawać. Stworzyłam z nim aż jednego robota. Wiecie co, jest strasznie ciężko z nim cokolwiek zrobić poza pracą. Mam nadzieję, że jak dostanie awans, bo on dzisiaj powinien dostać awans, pójdziemy z nim do pracy. Mam nadzieję, że on po prostu jakoś mu te godziny jego pracy się zmienią, bo on teraz po prostu wychodzi, rano go ogarniam, wychodzi do pracy, wraca z pracy, znowu go ogarniam i jest tak zmęczony, że on nie ma siły nic innego robić, a i tak czasami zdarzy się tak, że ja nie zdążę go w pełni jakby ogarnąć, nie? I przez te 2 dni siadłam do komputera i mówię, porobię coś na tym save'ie, żeby było już więcej pieniędzy i tak dalej, żeby to poszło trochę do przodu. No i co? No i przez te 2 dni simowe udało mi się tylko jednego robota zrobić. No i tutaj jest jeden niedokończony, bo dostał oszołomienia. I nie mogłam dokończyć tego, no bo jeszcze by go to zabiło. No i tak, i mam nadzieję, że właśnie po dzisiejszym awansu trochę się to zmieni, bo naprawdę nie idzie z nim <laughs> nic zrobić. On tylko żyje praca, dom, praca, dom. I naprawdę jest strasznie ciężko zrobić coś ponad to. Dlatego tak, niech on sobie tutaj to dośpi. No, śpi prawie do 9:00, a na 10:00 do pracy. Proszę bardzo. I zanim ja go ogarnę, to on już będzie musiał iść do pracy. Jeszcze zabawę mamy niską, ja nie wiem, jak my tam wytrzymamy. Wiesz co, zjedz coś na szybko. Nie chcę kolejnej spalonej kuchenki. Sorry, Frank. Ja nie wiem, czy on to naprawi, czy on się do tego dostanie. Nigdy, rzadko kiedy daję te neony, więc nie wiem, jak to wygląda w sumie.
Zjedz to szybko, Frank, i idziemy pracować. To mamy do ewolucji, której zrobić nie możemy. Który ty masz pierwszy poziom? No, robotykę mu wbiłam na drugi poziom, no i w sumie tyle, nie? Chciałam więcej, no ale się nie dało. <laughs> I stwierdziłam, że po prostu no nie będę się tutaj męczyć. <clears throat> Zrobimy ten awans razem i zobaczymy. Wtedy jak będzie miał inne godziny i ja będę mogła z nim więcej coś porobić, to wtedy porobię, porozwijam, żeby nie robić tego wszystkiego na odcinku, no bo wiadomo, byłoby to trochę nudne dla Was. No, a jeżeli chodzi o plan odcinka, no to dzisiaj no to pójdziemy sobie do pracy, wykonamy to wszystko. A jutro chciałabym, jutro jest sobota simowa, chciałabym spotkać się z Erwinem, tak on chyba miał na imię. Spotkać się z Erwinem i rozwinąć ich relacje. Chciałabym, żeby byli przyjaciółmi. Na następny odcinek też postaram się zmienić Erwina, trochę przebrać go w jakieś inne ciuchy i tak dalej, żeby no, lepiej wyglądał. Jest chyba to samo napisane. Tak, chyba tak. No, tak jakbyśmy pierwszy raz tu byli. To jest dziwne. <clears throat> No dobra. Walka o awans. Analizuj owoc lub kwiat i ćwicz. To najpierw poćwiczysz. Nie tu, zawsze mylę. Najpierw poćwiczysz, a potem analizujesz. Kocham to. O, jakiś pierwiastek. On tego nie odkrył ostatnio na odcinku? Czy mi się jakoś coś chrzani już?
Senjil. Berula Okne.
Ty ćwiczysz, dobrze kliknęłam.
Biara.
Graj w szachy oczywiście i dokończ czytanie książki oczywiście.
Ah.
No niech ci się to zaliczy.
Oh, Yiza.
Analizuj roślinność, owoc lub kwiat. To masz kwiat. Co ty tu dostałeś? A, ten pierwiastek, no fajnie. Ta gablotka na te pierwiastki, ale no kurde, znowu kasa, nie? Znowu bym musiała wydać kasę.
Fazu.
Strasznie ciężko jest teraz. Musi awansować i muszą mu się zmienić te godziny, nie ma bata.
Sip.
Że on całe życie w pracy by spędził.
Ooh, Ooh,
Ma lepszą jakość niż początkowo się wydawało.
Sadakloy.
Aha. Dobra, no to trochę tu posiedzimy. Analizuj to.
Ah.
Oh.
Crazo.
Harsha Nilsa.
Zamroź współpracownika znowu?
Yipla. Delane. Finarp. Huh?
Chodź caliente.
Yanabi Baroque?
Promień zamrażający.
Fini, Fini.
To jest Lotario?
Bledo Blofa.
Tak, Lotario.
<laughs> Fredoy Yibrepa.
Pinkubu Koiba.
A lot of ways, Swaby.
Me, me.
Ah, Mip him.
<laughs> Jeszcze się śmieje. Poproś o kryształ. No to Lotario poproś o kryształ. Tak.
Amsum.
Dag.
Domiba Ka. Fanachi Sarspa. Fibolo Niboy. Narbel Saf.
No i...
Yabiba.
Uh-huh.
Jamul.
A o co? O kryształ.
Bespagane.
No to masz o kryształ.
Wabarani.
Sharuste Halke. Yaldraz, Viba Deso, Abayek. Yano Zorpal, Blaho Quarb, Snoof.
Yabanabi. Ravobi. Ooh, Spino.
No, proś go, proś.
Oh, Jadonu. Flinsk.
O, dziękujemy. Porozmawiaj z Simem o imieniu Lotario. No, rozmawiam z nim. Wyrzuć to z siebie.
Fubate. Chorbik. Fibolo Niboy. Narbel Saf. Inik.
Co ja chciałam?
Fuchs.
Tutaj. No, powinniśmy mieć ten awans.
Topfee.
No to już będzie serio głupota, jak nie dostaniemy.
Arga. Farb.
Whoa.
Web Faruda.
Zaliczy się to? Czy my mamy o czymś konkretnym? A nie, dobrze. Plotkuj, o Jezus, to są po prostu idealne cele, idealne zadania dla Franka, który jest samotnikiem.
Unch. Derp.
Eksperymentuj, to tu.
Yabakoi.
Biedna Caliente.
Bonfa.
Dobra, nie gadaj z nią, bo cię ochrzani.
Erks.
Dawaj. Aha, no Frank, błagam cię, eksperymentuj. No dlaczego no? Eksperymentuj. Czy to przez to spięcie jego? O, jest szczęśliwy. I znowu odzyskane części robotyczne. Ale w sumie, nawet jak to jest bug, to nawet spoko, bo one nam się przydadzą. Mamy już strasznie dużo ich. Przeprowadź burzę mózgów. Spoko. A jej co? Może ona też jest tą... Jak to się nazywa? O Jezu. No tym szaleńcem, nie? Tak jak Frank.
Oh.
Aha, chyba nas toaleta czeka.
Arvini.
Yeah.
Dobra, chodź, bo nic nie zrobimy tutaj. Mamy już mało czasu, a on jeszcze nie ma tego paska tutaj. Dawaj.
Tiffany Frost. Oh, oi.
<clears throat> I zrób tą burzę mózgów. O Jezus. O matko. Gdzie jest jakiś komputer? To nie tu. Tu nam pani zajęła. Tam nam pan zajął. Oni wszyscy wszystko nam zajmują. Tu tak samo. Oczywiście każdy bardzo ciężko pracuje. Proszę bardzo. Tutaj, tutaj i tutaj. Każdy ciężko pracuje. Profesjonalne po prostu <laughs> laboratorium. Hej, pani, wyjdź mi proszę. Na chwilę. Dziękuję, no. Pani nie zamrożę nigdy, jak nie zapomnę.
Gungane. Oh.
Dobra.
Mifwa. Ah.
Bo my to musimy skończyć. Żeby miała pewność, że ten awans będzie. Ciągle gadam o tym awansie, no ale to jest bardzo ważne, żeby to jakoś popchnąć. Znowu zamroź współpracownika. No to chodź, Lotaria, teraz pora na ciebie. Zostaw. Szybko! Godzina.
Uh-huh.
Future Sine.
Foof Conqueroo.
Future Sine.
<laughs> Bukwam.
Romy Mippin.
Gdzie jest Nina? Caliente, chodź tutaj. Co? Plotkuj o współpracownikach. To. Dawaj. No. No.
Sibuna Torbal Farbe.
Prita.
Klarshin.
<laughs> Oh, Schwabby.
Ploty, ploty.
Ah. <laughs>
Ale jeszcze nie mamy.
Pifatal Bivang.
Poproś o metal.
Fimba Yanafeb. Retinu.
Szybko o metal.
Ah, Neebs. Pasana Diola?
Yips.
Oh, Shubirao.
Yikla Odri.
Dobra, mamy wszystko.
Hello, Yam. Nopsa.
Zobaczymy. Ale powinien mieć.
Oops.
Już bez przesady.
Escafane. Spino. K Moose. Ula. Bane Trip Zigafit.
Analizuj metal. Już nie będziemy nic robić.
No.
Przydałoby się też to dzisiaj zrobić.
Zarga Pomere.
Tą logikę, nie wiem jak on tam z tą logiką. A nie jest źle, no to może to dzisiaj wbijemy też, żeby to... Wiesz co? A już i tak nie zdążysz pewnie. Odkuj. No. O, super. Mamy awans młodszy majsterkowicz. Frank będzie teraz zarabiać dodatkowe 7 godzin na godzinę, otrzymując w sumie 39 simoleonów na godzinę. Lampa stołowa, latający spodek. Mam jakieś déjà vu chyba. Poniedziałek o 10. Aha, no tak, bo to dzisiaj piątek. Okej, jesteśmy już w domu. Mamy ten nieszczęsny awans, dzięki Bogu, ale czy nie, godziny mu się zmieniły? Oczywiście, że nie. No super. Musimy przez weekend przycisnąć. Dobra, przebierz się. Możesz w to, chociaż tu jest ciepło, więc i tak się przebierzesz pewnie w coś innego potem. Zjedz coś na szybko. A tego nie sprzątłeś?
Ah, Ofa!
No już ci pomogę.
Umoy. Ah.
No zjedz. <clears throat>
Zaru. Ura. Yoyim. Arfanaya.
I może siądziemy do szachów, bo on ma tą zabawę taką średnią.
Leroy.
A szachy chyba też podnoszą. Więc będzie 2 w jednym. Nauczy się logiki. No i te szachy mu troszeczkę też zabawę podniosą. Graj. O, 3 w jednym. Jeszcze przełom. Kurczę, te neony. Wkurza mnie to. Nie wiem, czy ich nie sprzedam. Ale najpierw sprawdzę, czy on się tam dostanie. No, wbij to.
Ooh.
Super. Nieco większy niż normalnie wzrost logiki dzięki grze w szachy i w karty. A wiecie, że ja nigdy w karty z Simem nie grałam? Zawsze jak logika, to te szachy, nie? I tak chyba większość ludzi ma. Że jak logika, to albo uczą z książki, albo właśnie szachami. A tych kart chyba ani razu nawet nie postawiłam do rozgrywki. Ej, naprawi to. No to spoko. No to napraw, no. Aha, i my tutaj jeszcze musimy jedną książkę przeczytać. To też sobie przeczytasz. Romansu to raczej byś nie chciał, nie? Sensację sobie przeczytaj. Tak sorry, że tak wszystko na przyspieszeniu, no ale jakbyśmy to robili normalnym tempem, to byśmy się zanudzili tutaj.
Kończ czytanie książki. No nie wiem, czy się to tu... Jak nie, to to usunę. Przeczytasz i już będziesz mieć jedną część aspiracji gotową. Na lewitującą lampę. O, zróbmy to. A w ogóle to nie wiem, czy tego nie sprzedać, bo to jest całą stówę kosztuje. A to w sumie nam tu niepotrzebne. A zresztą w przyszłości też możemy jeszcze jedno takie zrobić. Okej, super. Teraz spać. I co my tu mamy? Napraw lub ulepsz obiekt. O, akurat mamy zepsuty ten. Wytwórz obiekt na stole stolarskim? A co to ma do mózgowca? Że majster klepka. O Jezus, szósty poziom logiki. Aha, no to jeszcze musimy stół stolarski kupić. A, bo my dzisiaj mamy wolne. Zapomniałam. Znowu. Tej sąsiedzkiej bójki nie będziemy robić. To jest najgłupsze, najgłupsze w ogóle to... Jezu, wysłów się. Najgłupsze to święto w tej grze. Dobra, wstań. A to co? Aha, od tego pewnie. Pomyśl. Przydałby się też ten remont. Zwłaszcza tych przedmiotów, z których on najwięcej korzysta, żeby je wymienić, bo... Różane perfumy. Bo naprawdę to toaleta i to jest tak strasznie, ma strasznie niskie te wartości. On tak długo siedzi pod tym prysznicem, że no kurde pół dnia mija, zanim on wyjdzie spod prysznica. I trzeba to jak najszybciej wymienić. Napraw. Czy to ci to zaliczy? No, powinno. <clears throat> Dokończymy sobie zaraz tego robota. No i przydałby się ten stół stolarski. Kurde, nigdy nie uzbieramy. Co mam już troszeczkę uzbierane, to coś przychodzi nam do kupienia, do wymienienia, że i tak nic nam z tego. Hej, ty logikę, czy co ty rozwijasz teraz? Majsterkowanie.
No dalej.
Hmm? Huh?
Tak zaliczyła.
Ah, Zoma Froy.
I jeszcze tutaj.
Oh. Hey, Barangi.
I wyrzuć, i wyrzuć. Tylko ty tu masz ten jedyny kosz. Ach. Te dźwięki są w tym otoczeniu. I to wyrzuć. I zrób sobie późne śniadanie, kanapkę.
Tabi Funa.
Tylko nie spal. A nie, nie będziesz palił. Z bekonem, a w ogóle nie piekł bekonu, nie smażył nic. Dobra. Przyspieszymy to jak zawsze.
Ark, here.
Aha, i my chcieliśmy się spotkać z nim. Nie wiem, gdzie byśmy mogli pójść. Ja tutaj nie pobierałam jeszcze żadnych parcel takich, żeby ładniejsze były.
<laughs>
Mam tylko te, co są w grze. No ale na przyszły odcinek może to jakoś ogarniemy. Dobra. Teraz proszę cię tutaj kontynuuj. Potem sprzedasz tu i mam nadzieję, że ci podejdzie ten... Ej, no nie! 3 godziny. Super. Podlej. Nigdy tego nie dokończymy.
Huh.
No cóż. Nie wbijesz tego, nie? To po co? Dobra. A w takim razie idziemy gdzieś z Erwinem. Tylko pytanie gdzie? Trzeba by coś znaleźć. Do baru? No w sumie możemy iść do baru. Tylko nie wiem, która jest do baru, a tu jest biblioteka. Nie, no dobra, chodźmy tutaj. Okej. Nie pamiętam tego baru. Jak on wygląda. Nic szczególnego. No i tu kolejny z rondlem na głowie. Miłośnik teorii spiskowych. Fajne jest to otoczenie, takie klimatyczne bardzo. Dobra, jest godzina 14, w sumie możecie drinki pić. Poznaj.
Derby.
No.
Super. Ha, Bombade.
Z niego się dymi.
Purple Parapana.
Niezrównoważony. Ej, to tak jak ty.
Kirasha Yabasani.
No widzicie, no wy się musicie dogadać.
Bambas Naya Floof Yamasani. Basana Diola?
Tu kolejny pan.
Gawangi. Oh, Shubirao. Oh, Yibs. Guans Payun? Swarspa? Yifko Bomzoy? Abivo? Kumbar Sanzibi.
Oh.
Siragua.
Strum.
Strum, Strum.
No, dziel się pomysłami, rozmawiaj o zainteresowaniach.
Garsha, Garsha. Daga. <laughs> Oh, oh. Ikwa. Kabla. Kabla Charbe. Shulib.
Rozmawiaj o zestresowaniu.
Niboof. Yibsy.
O kurde.
Fadish.
Nie wiem, czy my damy radę się zajmować tą
Yepanoy.
No me.
zagadką jeszcze.
Bombade.
Panorfa B.
Bo teraz już nie mamy czasu na jakieś zarabianie czy coś takie inne rzeczy oprócz chodzenia do pracy.
Sana Diola? Oh, Shubirao. Ha! Some.
A jeszcze bym się miała zająć tą historią w Stranger Ville.
Dimas Somas. Unga Blashu.
Or Zapayaza.
Nie wiem, czy byśmy dali radę. Weźmiemy jakiś tani wodę. <laughs> Weźcie sobie to.
Sana Skibaro. <laughs> Nibwasabu. Aragaba Amsum Fatamoy.
Yafla Barbgor?
Hey, Dopke.
Karenzi?
Listen quick.
Gluna.
Uh-huh.
Ciekawe, czy byśmy dali radę tą sławę.
Ah, Nopsa.
Nie wiem.
So.
Zobaczymy.
Ah, Truxinebe Hibini. Supao, Cronum Edivor. Simbozi, Shanisigo.
To wygląda jak automat do gier, a nie do muzyki.
Ah, Susul.
Monocorbo, Darkzima.
Nie, nie, nie.
Just
Rozmawiaj o zainteresowanie.
Lunkes, Yakana, Namiladu.
Ah, dag dag.
Arogaba.
Dag dag.
Panerf Lazam.
Freenock.
O, ulubiona
El
Urizap.
rozmowa.
Zip Ah, Suna Nibnub.
Personel wojskowy.
Tevene.
Nibahana Truff.
Ashwin Bikoya.
Shirsa Gribara.
Aha.
Enzinuk.
Pinaruja Sapa Axin Klabun.
Kasana.
Garbage.
Mifloy Bajelja.
Reba Ukinakantsum.
Yabana Bujing. Wuji.
Dag dag.
No, poplotkuj się.
Sawada.
Guarbo Tarbahe Farbina.
Gdzieś ty tam poszedł, człowieku.
Ubarig Lire. Orbitok. Ah. Yefid May.
Ha Sul sul.
Etna. Amphora.
Oh, so.
<laughs>
Vimps Yumbus Tool.
Guans Payun?
Arnog.
Podziel się teoriami
Swarspa?
Quenze Wurzen.
spiskowymi.
Quahibin Fayumi.
Uuu.
Swinja Yao Jajorb.
Payun. Big Compa.
Simze.
Flinsk?
Chabgaway.
Fubate?
Huh? Huh?
Jessene Klonkas Rabana.
Plain Schwarben.
Inarva.
Unga Sabar.
Filbar.
Zorb.
Sanush.
Syreną to on raczej nie jest. Zapytaj, jak mu minął dzień.
Sharp.
Yipsy.
Oh,
Dua.
Shaylee.
Retinue Squire Martha.
Kane Square. Tagalafib Siklusta.
Boba?
Arogaba.
No dobra. Coś dziwnego dzieje się w mieście. Zaczęło się kilka tygodni temu. W kraterze miała miejsce eksplozja, a po niej nic już nie było takie jak wcześniej. A, daleko żeśmy nie poszli. <laughs> Szkoda, że to jest tak mało parcel i że te domki nie są aktywne.
Yamish. Wumple to Free, Meshka,
Yabasani.
Dobra, opowiedz dramatyczną historię, jak spaliłeś kuchenkę.
Craney, Pipsum. Bilba, Hey. Gibaru Benu. Simba Watch. Ruthe. Galark. Snoochie Gungane.
Yadopsa.
Splorab. Dam. Baboon.
Pochwal i będziemy się zmywać.
Elka Befete Laona. Ziragua Penarb. Fiziquabe.
Bofise.
Maypik Yimbara. Quexi.
Indi.
Darzidoba.
O, pożegnaj.
Nitpa Pain.
Yeftime Abasani.
Nilsia. Franka.
Dobra, dopij tego drinka, bo żeśmy zapłacili.
Bumkaro Musti.
I do domu.
Dimisoma.
Porobimy trochę teraz robotów. To oszołomienie mu zeszło, to mam nadzieję, że znowu się tak nie skończy. Dobra, idź tylko na szybko skorzystaj, bo zaraz będziesz potrzebował pewnie. I kontynuuj. Więc jak przyjdą rachunki?
Turip, Mulibar, Luxanas, oh, Boogie Lagon, Babadeso, Yanabi.
Ciekawe. Przestań.
Hey. Oh, La Show.
Czyścibot stanowi praktyczny dodatek do każdego domu. Wait. Teraz tak. O kurde. A zabawki i dron? Nie mamy tego. Mechanizm i chip komputerowy. Wytwarzaj materiały, chip.
Uh-huh. Yep.
Wy już jesteście przyjaciółmi? O, super.
Ah. Oh.
A w ogóle to byśmy może mu chociaż 600 punktów ma. Uważny. Ja zawsze na początku kupuję uważnego, ale może uzbieramy trochę więcej jednak.
Oh. Ah.
Znaczy ja wam pokazywałam, jak mam ustawione życie.
Ah.
Ja mam na długie życie, ale no wiadomo, że to będzie raczej za długo. Będę po prostu zmieniać to ustawienie, tak jak będzie to odpowiadało, bo no ja tak zazwyczaj gram na długim życiu i nie zmieniłam.
Ah. Refs. Ooh.
Tak szczerze zapomniałam. Ej, co myśmy? Chip, dobrze. I zaczęliśmy na długim, ale nie wiem, chyba później zmienimy na normalne po prostu.
Mm-mm. Ah.
Ale to najpierw troszkę to rozwińmy i dopiero będzie dobrze.
Ah.
Oh.
Dobra, i teraz zrób drona różowego. To żeśmy se porobili. No możemy ryzykować, ale no, może zginąć. No nic, no. Sprzedamy tutaj tego jednego i tego drugiego. 300, więc spoko. No tego promienia to nie będę sprzedawać, bo no, w pracy jest mu potrzebny. Dobrze, no to idź spać i tyle. Okej. Dobrze, a my będziemy się na dzisiaj żegnać. Raczej krótki jest ten odcinek, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. No i co? No będziemy dalej w następnych odcinkach rozwijać to wszystko. No najbardziej nam zależy oczywiście na zarabianiu i na pieniądzach. Także tak, zapraszam Was oczywiście do komentarzy, do lajkowania tych filmów. To jest bardzo ważne dla mnie teraz na początku przygody, żeby było tego no, dość coraz to więcej i więcej. Także tak, no to do zobaczenia po prostu w przyszłym odcinku, już w czwartym, jeśli dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i dziękuję za oglądanie. Cześć!